Siemaneczko, z tej strony TheRazor, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałem zaprezentować wam, jak w łatwy sposób można przenosić swoje rzeczy w inne miejsce po prostu, używając paru przydatnych rzeczy, takich jak aktywne tory, zwykłe tory, minecart ze skrzynią, redstone, skrzynia, hooper, redstone comparator, guzik i redstone touch. Najpierw pokażę wam, jak to w ogóle działa. Oczywiście muszę wziąć jakiś przedmiot. Wkładamy w jedną skrzynię, klikamy guzik i zaraz tutaj przyjdzie. Chyba że ten mechanizm się zepsuł, ale to jest możliwe, bo trochę go popsułem. Tutaj wam to pokażę. Mm. I sto... Nie, co ja miałem tutaj? A nie pamiętam, dobra. No nie blokujcie mi. Muszę mi zawsze blokować. No, ale to mogłoby nie wypalić, bo nie wczytam, że jest skrzynek. Ech, lecisz. To jest mechanizm, który sprawdza to właśnie i uwalnia wtedy wózek. I proszę, żeby nie było jeszcze raz. Po prostu nie wiadomo, jakie to były przedmioty. A, dobra. Mhm. Logiczne, że tak powiem. W sumie może się zdarzyć, że będziemy musieli go dopchnąć albo coś takiego. Ale tutaj akurat zaraz zrobię tak, żebyśmy nie musieli. I proszę, są dwa bloki. A tak więc zabierzmy się do budowy. No, aha, dobra, więc miałem skrzynię. Tak więc do tej skrzyni chcę przenieść parę rzeczy. Czyli z innego miejsca po prostu. Na shifcie klikamy. Tutaj, oj, tory. Jakiś blok po prostu. Stawiamy zwykłe tory. Dodajemy redstone comparator. W ten sposób kładziemy. Kurde. Aha, tak, tak. Teraz to musi się zjeżdżać w dół.
Odstawiam tutaj. Tak. Akurat mogłem to zrobić niżej, ale chodzi o ogólnie mi całe dzieło. Chest. Nie, to tutaj powinna być skrzynia wtedy. Mhm. Teraz guzik, mechanizm. Ok. Zobaczmy, że działa. Działa. Tak, tak zrobimy. To nie zadziała. Mhm, nie dałem ściany. Fajnie. Ok. Tak. Tak, żeby coś się zablokowało. Oczywiście skrzyni teraz nie otworzę. Małe zanieczyszczenie. A gdzie jest? Aha, pewnie. No tak, przecież musimy zniszczyć ją. <clears throat> Kładziemy. No, dwa diamenty starczą. I mamy dwa diamenty. I jest to właśnie oto bardzo prosty sposób, dzięki któremu możemy przenosić swoje rzeczy z jednego miejsca w drugie. Głównie to przydatne, jeżeli mamy jakieś, nie wiem, bazy w podziemiach, coś takiego.
To bardzo się przydaje na bardzo długie odległości. Tak więc widzicie, jest to bardzo prosty mechanizm. No, zrobiłem tak w około pięć minut. Tak więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. A za chwilę zobaczycie taką na o wiele dłuższą trasę. Na o wiele dłuższą trasę taki mechanizm. Myślę, że na pewno komuś to przyda. A następnym razem myślę, że dzisiaj jeszcze nawet trafi ten odcinek. Yy, spróbuję zrobić, żeby automatycznie przepalało yy, rudy i tak dalej. Ja już ten mechanizm mam mniej więcej gotowy, ale w sensie po, przy transportowaniu. Tak więc na razie i cześć.